Magazyny to naprawdę bardzo, bardzo specyficzna rzecz, szczególnie jeśli chodzi o serię Ninjago i albo je kochasz, albo ich nienawidzisz, a wszystko ze względu na minifigurki, które są tam dodatkami. Teraz dostaliśmy kolejny świetny dodatek i wszystko wskazuje na to, że w przyszłości będą jeszcze lepsze. Zły Jay z areny turniejowej będzie dodatkiem do magazynu pod tym z turniejowym rasem i muszę powiedzieć, że wiele fanów jest z tego powodu naprawdę bardzo niezadowolonych i wkurzonych, tak delikatnie mówiąc, naprawdę delikatnie mówiąc, bo mimo wszystko dla tej figurki dużo osób arenę kupiło, co moim zdaniem było trochę głupotą, bo w takich seriach jak Ninjago ogólnie głupotą jest kupowanie zestawu pod minifigurki, patrząc na to, co się dzieje potem w książkach, gazetkach i tak dalej, ale pomijając ten fakt, no to taki dodatek dostaniemy, co prawda bez naramiennika, ale i tak ta figurka się tam pojawi. A na Klockowej Republice, do której link macie swoją drogą w opisie, jeden z użytkowników, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, odkrył naprawdę ciekawą zależność. Mianowicie czasami rendery, które mamy na kartach i ogólnie w poprzednich wydaniach magazynów, zwiastują minifigurki, które pojawią się w przyszłych magazynach. I tak było między innymi w przypadku Złego Jaya, gdzie jego render, no to jest dosłownie to samo, co mamy teraz w tym magazynie, co będziemy mieć raczej, nawet broń jest jeden do jeden zrobiona. I tak się składa, że na podobnych renderach mamy jeszcze nowego Moro czy nowego Arina. I wiadomo, nie każda minifigurka, jaka się pojawia na tych renderach, pojawia się potem jako dodatek do magazynu, ale niektóre są bardzo specyficzne, ponieważ różnią się nieco od samych minifigurek, jak na przykład właśnie ta figurka Moro. Zauważcie, że tutaj ma taki specyficzny dodatek w formie specjalnego miecza, którego nigdzie indziej nie ma, plus ma czarny, a nie ciemnozielony naramiennik. To samo tyczy się Arina, który też ma zupełnie nową broń. I z reguły właśnie te postacie, które wyglądają nieco inaczej niż ich minifigurki w zestawach, one właśnie pojawiają się potem w tych magazynach. Stąd przypuszczenie, że taki Moro i Arin mogą być kolejnymi dodatkami. Gdyby tak było, to to community delikatnie mówiąc by wybuchło. Naprawdę. Wioska jest obecnie tak trudno dostępna ze względu na fanów Moro i ogólnie osoby, które chciałyby mieć tą figurkę i po prostu ten zestaw na bieżąco wykupują. I oczywiście nie ma w tym nic złego, ale gdyby taki Moro trafił potem do magazynu, byłoby wycie i to potężne wycie i z jednej strony ja bym chciał to zobaczyć, żeby się pośmiać, bo jestem złym człowiekiem, tak okrutnym, a z drugiej strony, czy Moro w gazetce to fajna rzecz? No mimo wszystko nie. Rozumiem dawanie tych bardziej popularnych figów i raz na jakiś czas fajniejszy dodatek, ale nie cała masa tych, które są najbardziej pożądane. Według mnie powinien być jakiś balans zachowany, żeby mimo wszystko były jakieś ekskluzywne minifigurki, bo to akurat powinno zostać, tego ostatnio w serii Ninjago dosyć mocno moim zdaniem brakuje. I co prawda mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, bo ja gazetek nie kupuję w ogóle i wszystkie figi jakie mam to są figi ze zestawów, bo jak kupuję zestaw, to kupuję zestaw, bo chcę mieć zestaw, a nie jakąś konkretną minifigurkę i wywalone mam raczej w to, co tam się w przyszłości pojawi, ale i tak uważam, że fajnie jakby tych wszystkich najlepszych minifigurek do magazynów jednak nie wciskali, jakby jakieś były dostępne tylko i wyłącznie w zestawach.